Nienawidzę cię! Och, a tej zaś coś nie pasuje. Alison, wszystko w porządku? Może pójdę to sprawdzić. To jest bez sensu! Jak ona tak w ogóle może? Czego ona tak naprawdę ode mnie wymaga? Nigdy nie będę idealna! Nie chcę być jak ona! Hej, Alison, wszystko... Alison? Boże, Alison, co się stało? Ja nie chcę wychodzić za mąż. Jeszcze z tym głupim księciem. Ja, ja po prostu nie chcę. Alison, spokojnie, chodź. Zaczekaj tu, przyniosę bandaże. No już przyniosłem. Pokażę ci to. Dziękuję i przepraszam. Nie ma sprawy, wiesz, że zawsze ci pomogę. Proszę, drugą masz tylko trochę zadrapaną, więc ci jej nie będę bandażował. Okej, dziękuję. Poczekaj, zawołam sprzątaczki. Czekaj. Ja to sama ogarnę. Na pewno? Tak. No dobra. Dzięki jeszcze raz za pomoc i przepraszam. Nie masz za co przepraszać. Następnym razem po prostu mi powiedz. Ja postaram się pomóc. No okej. Dobra, muszę spadać na wartę. Jeżeli coś by się działo, to mnie zawołaj. Okej. Pa. Cześć.
Piękny dzień, żeby się wybrać do Williama. Dobra, jeszcze tutaj to odłożę. Tak, gdzie jest ten księżycowy kamień? O. Dobra, mam go. Ach, ucieka mi. Hmm, dobra, chyba tak poza tym to chyba wszystko wzięłam. Dobra. To idziemy, schowam go tylko. No kurde. Mam nadzieję, że William będzie wiedział, o co chodziło z tym dziwnym błyskiem. Mam nadzieję, że mi to wytłumaczy. Dobra. Idę. Ech, wyprawa do niego jest jak przez dżunglę jakąś. Naprawdę. Ja nie wiem, jak on tędy łazi. E, William? William, jesteś w domu? O, Naomi, cześć, jestem, jestem. Co cię do mnie sprowadza? No, ten księżycowy kamień, przyniosłam ci go. O, no to świetnie, pokazuj mi go. Proszę. Hmm. To ten. Brawo, Naomi, spisałaś się. Mam do ciebie jeszcze jedną sprawę, bo... Hmm, coś się stało? No, w zasadzie to tak, bo jak byłam w tym zamku i szukałam tego kamienia, no to natknęłam się na księżniczkę.
No i ona mi właśnie pomogła go znaleźć, a, a później jak się z nią witałam, jakby przedstawiałam, czy cokolwiek, styknęłyśmy się łapami i wtedy bum! I ja nie wiem, co to było. Jak to mniej więcej wyglądało? No, takie jakby fajerwerki mi ktoś wystrzelił w łapie różowe. Mogłaby się tutaj przyprowadzić? No nie wiem, czy jest taka szansa. Ostatnio mówiła właśnie, że nie może wyjść, bo ją matka zabije. Um, ale nie wiem, mogę jeszcze spróbować. No dobra, no to jeżeli... Jeżeli chcesz się dowiedzieć, co to jest, to ją tu przyprowadź. Muszę to zbadać dogłębniej. No dobra, to postaram się ją tutaj sprowadzić. Tylko uważaj, żeby tutaj nie przyszła z jakimiś strażnikami ani nikim, jakby wiesz. Tak, wiem, wiem. Jej naprawdę można zaufać. Naprawdę jest bardzo miła i w ogóle... No dobra, dzięki, postaram się tutaj kiedyś tam sprowadzić. Mm, dzięki jeszcze raz i um, muszę się zbierać, bo chłopacy zaraz przyjdą ze szkoły, no to im jakiś obiad może przyszykuję czy coś. <laughs> Oni naprawdę poszli do szkoły? Naprawdę? Nie, niemożliwe. No, poszli właśnie, zmusiłam ich do tego. Tak, bo chciałam właśnie z tobą o tym porozmawiać i nie chciałam ich martwić. No dobra, to ja się będę już zbierać. Cześć, William. No cześć, wpadnij kiedyś na kawę. O, już jesteście. Co wy macie takie miny? Lepiej się ich spytaj. Co wy zaś narobiliście? To jego wina. Dajcie mi żeś zjeść obiad. Jestem tak głodny. Chodźcie bardziej do kuchni, tam sobie to wszystko wyjaśnimy. Wyjaśnijcie mi w końcu, co się stało. No mówię przecież, że to wszystko jego wina. No bo tamten idiota zesrany ze szkoły. To ty, Asher, się z nim umówiłeś po szkole, bo mnie wkurwił. I później mi zajebałeś w oko, bo ci chciałem pomóc. No dzięki, będę mieć super bliznę. Bo nie potrzebowałem pomocy. Cisza! Asher, czemu mu zrobiłeś krzywdę? Bo niepotrzebnie się wtrącał. A widzisz, jaką ma teraz ranę? Przecież jemu to się teraz nie zagoi. Trzeba się było nie wtrącać. Nieważne zresztą. Wszystko w porządku? Ta, jakoś to przeżyję. Bardziej się martw o niego. Ostatnio jest strasznie nerwowy. Idę to przemyć.
Naomi, bardzo dobre to. Mm, to dobrze, że wam smakuje. Ej, Naomi, ale nie przejmuj się, im przejdzie i się pewnie znowu pogodzą. Asher,
Wyjdź stąd.
Asher, ja chcę tylko pogadać.
Nie rozumiesz, co powiedziałem? Wynoś się.
Porozmawiamy i pójdę, proszę. Chcę tylko porozmawiać, naprawdę.
Ja nie mam chęci z tobą rozmawiać. Wynoś się stąd.
Asher, spokojnie.
Wypierdalaj stąd, nie mam ochoty z tobą gadać.
Asher, ja chcę ci tylko pomóc.
Nie potrzebuję twojej zesranej pomocy. Wynoś się stąd. Kurwa, co to miało być? Zjebałeś, kurwa, zaś.
Oh, Father, tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And we're down we go, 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 go. Oh, we're down we go, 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 go. So we're down we go, go. Way down we go. Whoa, you let your feet run wild. The time has come as we all, all go down. Yeah, but for the folk who my heart, do you dare to look them right in the eyes? Yeah. Oh, 'cause they will run you down, down to the door. Yeah, someday we run you down, down till you fall. And they will run you.
To będzie dla ciebie
Najlepsza kara.
I be